One mają tą sierść wystarczająco ciepłą.
I czytałem tę nowelę i zakochałem się w psach husky. Dopiero potem, już lata, już dorosły byłem, gdzie z dziećmi mieliśmy. Koleżanka żony miała przepiękną suczkę husky Ajszę, ale taka bardziej szara, czarno-biała.
Mhm.
Oczy olbrzymie, zielone.
Zielone nawet.
Tak, tak, ale niesamowita była. To była rzeczywiście księżniczka.
To znaczy myśmy poprzednio też mieli też suczkę husky, no tylko niestety zakończyła życie. Ona była czarno-biała, też była śliczna, czarno-biała, z czarnymi oczami, z brązowymi.
No. A ta miała zielone takie oczy jak kot. Ale przepiękny pies był, nie? A też zresztą była z Katowic, to mieszkała w Warszawie.
Ale jak patrz, to córka wiedziała, że matce można zrobić tylko jedno, kupić następne.
Aha.
I kupiła dwa.
<laughs> Tak.
Bo były potem Numa i Nuka, Numa już nie żyje, Nukę widziałam teraz.
No.